Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony AzmeigT, a to jest odcinek bardziej informacyjny, ale żebyście się nie nudzili, to zagramy sobie w FIFA. Zagramy sobie jakiś łatwy meczyk, ponieważ dzisiaj, tak jak mówiłem, tylko po to, żeby was tutaj poinformować o paru sprawach, ale tego potem przejdziemy. Dokładnie. A nie chcę mi się tego przechodzić. Dobrze.
Witam Państwa niezwykle serdecznie.
Że moi drodzy,
Dziś wraz ze mną komentować to spotkanie będzie Włodzimierz Szaranowicz.
sobie zagramy.
A tymi słowami przywitał Państwa oczywiście Dariusz Szpakowski.
No, nie podjąłbym się wskazać faworyta w dzisiejszym spotkaniu.
Więc tak, co ja dzisiaj muszę wam powiedzieć?
Też mi się tak wydaje. Szansa!
Pierwsza rzecz, którą wam muszę powiedzieć, to jest to, że
Ależ zły na sędziego, nie ma jednak racji, był spalony. No, żałuję, bo miał sytuację na strzelenie bramki.
ja teraz miałem problem z przesyłaniem ogólnie filmów na YouTube'a. Miałem chyba 3 nagromadzone i nie pamiętam właśnie teraz czego.
Ribery.
Jeden z Lola, który mam już wrzuciłem.
Ładne dogranie. Uderzenie w stronę bramki.
Jeden
Tylko słupek. Bardzo udanie zablokował.
właśnie na 100% z tego.
Gomez! Brawo dla arbitra, wychwycił tego spalonego.
Z Dead Island, który też już jest gotowy, ale jeszcze muszę go trochę dopracować. Kolejna, znaczy kolejna, to jest cały czas ciąg tej jednej rzeczy, to to, że ja będę teraz się starał się systematycznie wrzucać, ale niestety sytuacja w tej chwili nie pozwala, więc najprawdopodobniej będzie troszkę zaburzony ten rytm tam każdy filmiku, przepraszam, w każdy dzień tygodnia według harmonogramu, więc to może być trochę zaburzony przez to.
Ależ precyzja, kapitalnie to zrobił. Dobry przechwyt w okolicy pola karnego. Miller. Znakomicie, w tempo. Oddał strzał głową. Szkoda, niecelny ten strzał.
Jak wszystko wróci do normy, to
Ale główkował naprawdę nieźle.
będzie już ustalony konkretny harmonogram, wtedy wam go przedstawię. Żebyście nie mieli do mnie pretensji.
Ciekawostką stadionu Allianz Arena jest fakt, że jest on różnie podświetlany w zależności od tego, kto aktualnie gra na swoim stadionie.
AzmeigT, a czemu mówiłeś, że nie wiem, że będzie Tibia w 50.
To prawda, jak się jedzie z daleka, wiadomo, że jeżeli jest kolor czerwony, to gra Bayern, w przypadku TSV.
dzień tygodnia, a nie ma? O, prawie był gol.
Przymierzył teraz z woleja. No bez komentarza.
No. Więc wtedy wam podam w stosownym czasie tę informację.
Będzie troszkę nowości na moim kanale.
Clichy.
Parę głosów od moich widzów otrzymałem, że oni bardzo im zależy na serii z Neverwinter.
Tevez.
Jak najbardziej seria, tak jak mówiłem, żadna seria nie jest teraz porzucona, każda seria jest
Javi Martinez. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Silva.
w trakcie, ta seria wciąż trwa. A to, że mówię, tak jak po prostu mówiłem, jak miałem czas, to mi działa transfer ogólnie filmów.
Müller. Przy piłce gracz niezwykle wytrzymały, pracowity, świetny w defens.
A jak działałem wreszcie transfer, kurna, ludzie, on buduje.
Ależ okazja! Jest okazja! No Włodek, kontra może była i dobra, ale widzisz, jak wykończono.
To prawda, napastnik powinien zrobić znacznie więcej.
A jak nie mam czasu, to już wszystko działa. No nic, mam troszkę, mam jeszcze ten jeden i drugi gdzieś odcinek schowany jakimś zapasu.
Müller.
Teraz tak jak mówiłem, chciałem dzisiaj koniecznie nagrać jakiegoś Ghost Recon Online, bo w się bardzo fajnie gada.
Nasri.
Ale niestety kochane aktualizacje mi przypomniały 50 raz o sobie.
Po przejęciu jest szansa na szybki atak. Świetnie zagrał.
Przepraszam, się załamałem, jakoś Origin chciał się aktualizować.
Kapitalne zagranie.
Kurde, durny, kto to był?
Zupełnie zagrał na oślep, nie było tam nikogo. Rozpoczną grę od rzutu z autu.
Bary czy kto? <clears throat>
Touré.
Druga sprawa to tak, kamerka podczas nagrywania.
Guero. A teraz Tevez.
Kamerka podczas nagrywania będzie, ale tutaj tu już akurat wam nie mogę powiedzieć, czy w bliskim czasie, czy w dalszym.
Silva. No już blisko pole karne. Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć.
Akurat tego sam nie wiem, na pewno jest to w planach i chcę to zrobić.
Gomez! Czy to strzela? Offside.
Spalony. Na pewno mam to w planach. Kurde, nie zauważyłem go. Muszę najpierw ogarnąć samą kamerkę, sam temat kamerki, bo na tą chwilę to muszę w ogóle sprawdzić, czy ja w domu mam jakąkolwiek kamerkę.
Brawo, brawo, Bayern jest przy piłce. Ładnie się przedarł, co z tego wyniknie. Jest szansa.
Gol.
Piłka w siatce.
Czy jakąkolwiek mam kamerkę w domu nadając się do tego.
Po raz kolejny trafił, znakomicie ustawił się w polu karnym.
Ale
To jego specjalność.
jeśli nie mam, to powinienem nabyć w najbliższym czasie.
Instynkt łowcy bramek. Był bardzo blisko bramki i nikt chyba by nie zmarnował takiej szansy.
O, 33 minuta, 30, numer 33. Gomez. Ja w ogóle jeszcze muszę ogarnąć po tym, jak wkleić obraz z kamerki do filmu, ale to już powinno być łatwe.
Tevez. I brawa dla Bayernu, ładny przechwyt.
Tak samo mówię, tak samo vlogi. Ja teraz na tą chwilę mam słaby sprzęt do takich rzeczy.
Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku? 100-procentowa okazja!
Jak będzie lepszy sprzęt,
Będzie strzelał? Jak można, Włodek, zaprzepaścić taką sytuację?
to będzie, tak jak mówiłem, to wszystko, co zapowiedziałem, czyli vlogi, kamerka podczas gry.
Obrońcy teraz mają trochę żalu do napastnika. Znakomicie rozpoczęli tę kontrę.
Zabaleta.
Kolo Touré teraz.
Oczywiście mam nadzieję, że wam się spodoba to, że mam w planach ogólnie nagrywanie też raz w tygodniu Happy Wheels.
Silva.
Do Happy Wheels.
Aguero. No nie, jest tak daleka, nie można zagrozić.
O.
Ten gest mówi wszystko. Niezadowolony jest po tym strzale.
Tak jak mówiłem, będzie to raz w tygodniu najprawdopodobniej.
Bramkarz Bayernu Monachium będzie wznawiał grę.
Najprawdopodobniej w piątki, ale więcej wam na razie nie mogę powiedzieć, ponieważ jeszcze sam tego nie jestem pewien, a ja nie lubię mówić rzeczy, których nie jestem pewien.
Już blisko pola karnego. Czy to wykorzysta?
Dobra. Tak. Czy jeszcze mam jakieś tutaj wam sprawy do powiedzenia?
Aguero.
Pamiętam, że miałem ich kilka.
A teraz Tevez.
Tak, ogólnie to filmów. Ja ogólnie teraz mam bardzo ciężko z kręceniem tych właśnie filmików z gier, potem ich ogólnie obróbką i tak dalej.
Zabaleta. Ładne podanie. No uderzając z tej odległości chyba nie spodziewał się, że zdobędzie bramkę.
Bo po pierwsze u mnie nie może film siedzieć dłużej niż na 24 godziny, ponieważ ja mam raptem niecałe 40 giga wolnego miejsca, więc jak ja bym, tak naprawdę jak ja bym tam mam miejsce na jeden odcinek cały, no i połowę drugiego, nie?
1-0, koniec pierwszej części spotkania. Wspaniała atmosfera przed nami. Druga połowa na Allianz Arena.
No to trochę nie ma sensu.
Blisko pole karne, może strzelać.
A.
Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo. Poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni.
Więc tak, dysk zewnętrzny zamierzam też kupić.
I no z tak daleka nie da się zaskoczyć bramkarza.
I to przede wszystkim, taki najlepiej właśnie, już mam jeden na oku.
Wspaniała wrzutka. Piłka w pole karne.
No i będzie u mnie w najbliższym czasie. I wtedy już będę mógł kręcić te odcinki, w zapasie parę trzymać i wrzucać też ewentualnie z innych komputerów. Kolejna sprawa, że ja mam ogólnie też mało czasu.
Szansa!
O, gol.
Zdobywają bramkę.
Drugi raz Gomez, brawo. Nie mam też czasu ogólnie na zapisywanie tego, bo obróbkę, wiecie, no to jeszcze jest czas tam.
Jest nie do upilnowania, niezwykle skuteczny. To jego drugie celne uderzenie.
Mam czas wieczorem, nie mam czasu, żeby sobie pograć, ale mogę sobie tak...
Tevez.
Powiedzmy, mam parę rzeczy w domu do porobienia, no to mogę sobie tu trochę skubnąć tego, trochę tamtego w tym filmie, poprzemyśleć sobie wszystko.
Dobrze, przebił się. Ale znakomicie Bayern pachnie bramką. Uderzenie?
A
No, gdyby nie on, byłby gol.
2-0 jest, no to chciałem tak fajnie finezyjnie zakończyć.
No zobaczmy, czy sobie poradzi.
Więc sobie tam skubnę trochę tego, trochę tamtego, ale niestety na nagrywanie też mam mniej czasu wtedy.
A teraz Tevez. A teraz Schweinsteiger. Mogą wspólnie konstruować ten atak.
Tylko wieczorami, teraz jak to nagrywam jest 10, już no, pół do 11, ponieważ wieczorem po prostu na to nie znalazłem czasu.
Ale wrzutka! Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Na to.
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Zapisuję to w tym momencie, kiedy bo tak, no, tak pewnie wiecie, no nawet napisane w informacjach o mnie, jestem gimnazjalistą, chodzę do szkoły, tak? Więc ja, jak idę do szkoły, ustawiam wysyłanie jednego filmu, zapisywanie drugiego, wysyłanie jednego, zapisywanie drugiego.
Świetnie urwał się teraz napastnik obrońcy.
I tak to mniej więcej będzie wyglądało u mnie,
No, udało się przejąć.
że takim to cyklem będzie szło.
No, błąd, strata.
Będą oczywiście takie wyjątki, na przykład w jeden dzień nie wstaje filmu, ponieważ najnormalniej w świecie nie miałem jak, a wtedy się odpali.
Robben. Miller.
W ogóle sobie przygotowuję wieczorem, przed spaniem jeszcze,
Nie jest sam. Obok partnerzy. Może być groźnie.
tak, żeby móc
Ależ znakomicie zgrał w pole karne. Udanie przerwali tę akcję.
tam opisy, tagi i wszystko. A dopiero rano ustawiam już samo przesyłanie, które trwa najdłużej.
Przy piłce Tevez.
Szczególnie, że ja nagrywam teraz filmy w Full HD,
Brawo, brawo, Bayern jest przy piłce.
czyli zapisywanie, jak wy nie wiecie, trwa półgodzinnego, co najmniej 2 godziny, jak nie 3.
O, udało mu się ładnie podać. Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne. Ważne, ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Gol. Trzeci hat-trick Gomez.
O, la, la, jaka bramka! No, jest dzisiaj w wybornej strzeleckiej formie.
Myślę, czy mam jeszcze coś do powiedzenia.
Hat-trick.
Trzech goli nie zdobywa się codziennie.
Powiem jeszcze raz, zachęcam was do polecania mojego kanału u kolegów, znajomych, kolegów, koleżanek, znajomych, przyjaciół, przyjaciółek, kogokolwiek, ponieważ dla mnie to jest naprawdę bardzo ważne, żeby na kanał trafiło jak najwięcej osób.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna. A teraz Schweinsteiger.
Dramatycznym jest z wyświetleniami, ponieważ ja nie kłamię w tagach, ja nie piszę na przykład
Ładna wymiana. Wrzucił w pole karne. Znakomity wolej.
Gol, Miller. Ja nie piszę po prostu na przykład Rojo, SKKF w tagach, żeby ludzie znajdowali mój film.
Gol! Pokonał bramkarza. Spójrzmy na replay, Włodek.
Ja piszę to, co ludzie żeby jak chcą, żeby znaleźli.
Wspaniała bramka. Celne trafienie kolejne i Bayern prowadzi wysoko.
Ale dlatego mówię wam, żebyście polecali, bo ja polecam swój kanał w wielu miejscach, też słyszę
Znakomite dośrodkowanie, prosto do napastnika. Brawo!
Niecelne podanie i za chwilę wznowienie z autu.
czasami, że ej, masz naprawdę fajny kanał, czemu masz tak mało wyświetleń, ej, czemu masz tak mało subskrypcji?
Ribery.
Na to mówię, ej no, ale bo mojego kanału nikt nie zna, bo ja po prostu nie robię tego, co robi większość youtuberów, czyli ja nie kłamię w tagach.
Dośrodkowanie. Zdecydował się na strzał.
To jest chamski trochę sposób według mnie na zdobywanie wyświetleń, czyli okłamywanie w tagach.
Nieprawdopodobna obrona.
To jest po prostu... Wyobraź sobie, że wpisujecie, tak jak w wielu serwisach informacyjnych,
Skutecznie dograł do kolegi.
że wpisujecie, nie wiem, Smoleńsk, a wychodzi
Świetne podanie. Już wydawało się, że położy bramkarza, ale ten nie dał się wymanewrować.
wam, nie wiem, gwiazda zgubiła buta.
Świetnie zachował zimną krew.
Clichy.
Albo szok, znowu rozstanie. I co? No i sobie myślicie, a co to ma wspólnego z tym tagiem, co ja wyszukałem?
Silva. Podał ją.
I od razu leci łapka w dół.
Czy to wykorzysta? Dobra okazja.
Gol 4-1.
A jaka bramka! No jest bramka dla Manchesteru City, ale zdecydowanie za późno.
Myślę, że to już wszystko, aczkolwiek jeszcze tego muszę sobie pomyśleć, czy to na pewno wszystko przekazałem,
Nie odrobią już straty kilku goli.
Dośrodkowanie w pole karne.
ponieważ ja sobie nie zrobiłem żadnej ściągawki.
Głową w kierunku bramki. Piłkarz nadal leży na murawie. To mi wygląda na naciągnięty
Nie zrobiłem sobie żadnej ściągawki na ten odcinek, więc niestety po prostu nie wiem, co mam jeszcze wam do powiedzenia. Czy wszystko powiedziałem. Powiem wam tyle, że na pewno na 100% w planie moim jest Happy Wheels i League of Legends.
mięsień.
<clears throat> League of Legends, tak.
Końcowy gwizdek i koniec meczu.
Będą też koniec meczu 4-1. To League of Legends będą
To było spotkanie do jednej bramki.
często.
Całkowicie jednostronne widowisko.
Ja ogólnie nie przepadam tak za aramami, ale będą aramy, jeśli nie będę miał czasu nakręcić.
Mecz komentowali dla Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Dziękujemy bardzo za uwagę.
Jeśli nie będzie miał czasu po prostu nakręcić no, Summoner's Rift, jak się nazywało. No, Klasika czy Twisted Treeline'a 3x3, nie będę miał czasu nakręcić, no to muszę wtedy Arama nakręcić. Na przykład dzisiaj to ja ledwo znalazłem czas, żeby ten odcinek nagrać. Jeśli ktoś nie wie, jest 10 u mnie, przynajmniej teraz jeszcze przez godzinę 20 minut, 10 października, więc czwartek jeszcze. Więc dzisiaj na przykład nie znalazłem dużo czasu, tylko na to, żeby FIFA szybko nagrać. Więc no, mam nadzieję, że podobał wam się filmik z gry. Nie chciałem po prostu robić nudnego audiologa, ponieważ wtedy było zanudzasz, nie chcę tego słuchać. No bo ja sam z doświadczenia wiem, że audiologi są bardzo nudne. Tak więc, tak jak mówiłem, też reklamujcie mój kanał, żebym po prostu jak najwięcej osób dotarło do tego, ale do tego, czego chcą. Bo ja nie chcę, żeby ktoś do mnie docierał przez wpisywanie w wyszukiwaniu sławnego niku. Po prostu uważam to taki troszkę wykorzystywanie ciężkiej pracy drugiej osoby, tak?
A to jest tak troszeczkę... Wyobraźcie sobie, że wy jesteście sławnymi osobami, no i nagle obok waszych filmów pojawia się 500 filmów niezwiązanych z wami. No też się czujecie, no dobra, no, tu jest pewnie mój nick, moje imię, moje nazwisko, ale tu nie ma nic o mnie. To ja uważam, że po prostu takich rzeczy nie powinno się robić. A, wracając, znowu odbiegłem od tematu jak idiota. Więc tak, żeby... Reklamujcie mój kanał wśród znajomych, przyjaciół, przyjaciółek, kolegów, koleżanek. Zostawcie, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę pod filmikiem. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie mój kanał. Myślę, że pojawi się taki, że pojawi się tutaj na ekranie waszym, jak ja to nazywam, klikajka, czyli adnotacja z linkiem do subskrypcji mojego kanału. Bądźcie wtedy ze wszystkim na bieżąco z filmikami. Tak jak mówiłem, jeśli moja aktywność nie będzie zadowalająca w tych dniach, najbliższych tygodniu, to po prostu musicie mi wybaczyć, ale ja po prostu nie mam jak teraz dużo nagrywać. Postaram się, zrobię co w mojej mocy, ale jak pewnie wiecie, nie na wszystko człowiek ma wpływ. Tutaj kolejne zaproszenie do kanału mojego kolegi Mazdy, Mazda521pl. Link do jego kanału znajdzie się również, znajdzie się w moich polecanych oraz znajduje się będzie znajdować się tutaj u was na ekranie. Tak samo polecam wam kanał Proaro. Link do jego kanału będzie też się znajdował i u mnie w polecanych, i w tym filmiku. Filmik ten będzie miał teraz priorytet wrzucenia, ponieważ, tak jak mówiłem, nie chcę wam wrzucić te wszystkie zaległe filmiki, ale ten film ma priorytet, ponieważ, tak jak słyszycie, w nim jest informacja o dalszych filmikach. Dostaniecie go najprawdopodobniej do soboty na 100%, czy wcześniej postaram się, ale mówię, do soboty na 100% go dostaniecie.
Postaram się go wcześniej wysłać. Live'y, jeszcze kwestia live'ów. Jak zbierze się jakaś ekipa, do Lola, jak najbardziej jestem chętny. Jak zbierze się ta okazja, ja, Mazda, Denny, Proaro, inni koledzy, jeszcze jakiś kolega, nie wiem, Hazardowy Bob czy ktoś, zbierzemy się w pięciu, zagramy, w trzech też zagramy live'a. Będzie można też fajnie sobie pogadać. Więc tak już mówiłem, powtórzę po raz kolejny. Plan poznacie cały najpóźniej, myślę, w przyszłym tygodniu. Przyszły tydzień naprawdę mam dość ciężki, więc w przyszłym tygodniu najprawdopodobniej będzie się albo bardzo mało, bo w ogóle pewnie pojawiały filmiki, bo naprawdę następny dzień tak mam przewalony, że wiem, że dużo osób też ma takie tygodnie, no ale więc mam nadzieję, że też mnie zrozumieją. No cóż, zagadałem się jak zwykle. <laughs> Strzelę jeszcze jedną bramkę Messi mi. I tyle. No to <laughs> podsumowując, dzięki za oglądanie. Dobijamy powoli 30 subskrypcji. Mam właśnie myśl nad specjalem na 30 subskrypcji. Nie zrobiłem wam żadnego, ale obiecuję na wiele rzeczy, ale nie na wszystko, że będzie specjal na tą okrągłą kolejną dziesiątkę widzów. Bo już mam w tej chwili 29, a przynajmniej miałem przed odcinkiem. Mam nadzieję, że ta liczba się powiększy. Więc dzięki wam za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, przede wszystkim komentujcie, zachęcajcie do oglądania moich filmów. Kamerka pojawi się wkrótce. I żegnam się z wami. Siemanko.